You're my friend now. We're having soft tacos later.
Hej kochani, dziś mówimy o Furi. Furi. Wyprodukowanym przez The Game Bakers tytule łączącym m.in. elementy bullet hella, celowniczkowego shootera i boss rusha, którą ograłem w przerwach od ogrywania Baldur's Gate 3. Gra ta tkwiła naprawdę głęboko w mojej kupce wstydu, a co za tym idzie w bibliotece Steam, i naprawdę się cieszę, że w końcu ograłem ten tytuł, bo szczerze było warto. W grze wcielamy się w przeciętnego maina Yasuo w jego próbie ucieczki z więzienia Elohell, pokonując po drodze toksycznych teammateów, feedujące supporty, jak i obwiniając dżunglera w części enemy team, a najlepiej kombinację wszystkich trzech. A i w tym filmie nie będę mówił za bardzo o fabule Furi, ale za to pokażę dużą część walk, więc zostaliście ostrzeżeni przed spoilerami, a więc nie przedłużając. Nasz tu obecny Yasuo wraz z jego duo partnerem, czyli tym dziwnym typem w czapce królika, będą przeprowadzać brawurową ucieczkę z więzienia. Tylko aby to zrobić muszą, w sensie gracz musi stoczyć walkę ze wszystkimi 10 strażnikami i parą innych po epilogu, i to właśnie oni stanowią główny element tej gry. Każdy boss jest wyjątkowy, posiada swój własny styl walki, własną arenę, cholernie rozpoznawalny design oraz swoją własną historię, motywację, jak i relacje z głównym bohaterem. A co ważniejsze, każdy z nich ma naprawdę genialny soundtrack. Wykonany przez kilku dość ekscentrycznych wykonawców. A więc, jak się walczy w Furi? Powiedziałbym, że dość dobrze i przy użyciu ostrej amunicji i katany, aczkolwiek korzystania z nich gra nauczy was sama podczas bardzo szczegółowego tutorialu, gdzie dowiecie się, jak interpretować i reagować na różne komunikowane ataki bossów, jak i podstaw sterowania, bo nie są one aż tak proste i mają dość dużo niuansu. Walki w Furi polegają w pewnej strukturze. Z reguły każde starcie zaczynamy z perspektywy widoku z góry, ta część stanowi bullet hellowy element tej gry, gdzie biegamy, unikamy kolorowych pocisków, próbujemy zbić pasek zdrowia przeciwnika jak najszybciej. Jak już to zrobimy, to nagle okazuje się, że musimy walczyć jeszcze raz.
Tylko tym razem w zwarciu. Coś a la Dark Souls, bym powiedział. A raczej Sekiro, bo unikanie i parowanie są niezbędne. I stanowią one główny sposób odzyskiwania zdrowia, co jest ciekawe. A więc udało wam się zbić drugi pasek zdrowia. Widzicie ten rząd figur geometrycznych? Tyle razy musicie te kroki powtórzyć. Jeśli wydaje wam się to dużo, to nie. Po pierwsze nadaje to rozgrywce dość dobry rytm, bo fazy te nie trwają na tyle długo, aby były męczące. Ponadto z każdą pokonaną fazą walki boss ewoluuje. Dobrym przykładem tego jest The Strap, czyli drugi boss, z którym przyjdzie się nam mierzyć. Z monologu przed walką dowiadujemy się o niej jednej dość ważnej rzeczy.
I told you that bitch crazy.
A i że podobnie jak nasz główny bohater, ona też jest więźniem. I dlatego na początku walki wygląda ona tak. Walkę zaczyna ona przywiązana do tego śmiesznego skuterka mobilnościowego. I tak jak fazy będą postępować, tak będzie się ona powoli uwalniać, przy okazji zmieniając zestaw ataków i zachowań i będzie się też zmieniać z perspektywy narracyjnej, bo przechodzi ona z zachowań bardzo ludzkich, bym powiedział. Dalej są to sensowne ataki, zamachy, do bardziej animalistycznych, jak wchodzenie na czworak. The Strap to chyba najbardziej pamiętny boss tej gry, ale nie mój ulubiony. Ubóstwiam Edge'a. Ten typ to mirror matchup Yasuo versus Yasuo. Przypomina on głównego bohatera, jest zabójczy, jego ataki zadają w chuj obrażeń, podczas walki z nim błędy bolą, ale vibe tej walki, czyli dwóch równych sobie samurajów ścierających się na drewnianym pomoście, jest po prostu świetny i lepsze jest to, że przegranie na niego jest trochę upokarzające czasami. Ten typ poskładał mnie wiosłem. I nawet nie żartuję, on realnie walczy wiosłem w pewnym momencie. I najlepsze jest jeszcze to, że ten typ to jest bro. Większość bossów w momencie jak naszej porażki jest dość cocky, bym powiedział. Mówią, co nam zrobią, jak wrócimy do celi. Tak Edge mówi takie: wstawaj stary, walczymy dalej. Pokaż mi, co potrafi, daj mi coś pamiętnego. Co jest w ogóle nazwą jego tracku, który jest zajebisty swoją drogą. Oczywiście kończy się to dostaniem po raz kolejny w głowę wiosłem, ale jest to genialna walka. Also, nie wspominałem jeszcze o jego soundtracku. Coś pamiętnego, Something Memorable to jest taki banger, jak chyba całe OST tej gry. Walki z bossami stanowią jakieś 90% czasu, który spędzicie z grą. Pozostałe 10% to chodzenie od areny do areny, podczas którego to ten dziwny bezdomny w czapce królika wyjaśnia graczowi historię świata. Dlaczego zostaliśmy uwięzieni i co łączy nas z każdym z naszych oponentów. Tylko jest to wyjaśnione w dość niejasny i enigmatyczny sposób, więc jest trochę miejsca na własne interpretacje i teorie i stanowi to dość fajny downtime pomiędzy walkami. Ja tak chwalę tą grę, bo ona jest naprawdę dobra i powinniście ją ograć, ale nie jest ona bez wad. Po pierwsze, walki są w pewnym stopniu nierówne pod względem poziomu trudności wraz z rozbudowaniem i pomysłem. Mam wrażenie, że pod koniec poziom mocno spada i tak The Beat, czyli jeden z ostatnich bossów tej gry, udało mi się pokonać za pierwszym razem, po prostu biegnąc przed siebie, nie przejmując się zdrowiem czy pociskami, po prostu brute force'ując i mam wrażenie, że taki był cel ze względu na fabułę FURY i taką ideę, że chyba zostaliśmy uwięzieni z konkretnego powodu.
Are we the baddies?
Ale trochę to nie wyszło. Problem też mam z ostatnim bossem, czyli The Star, bo jest ona chyba najbardziej pozbawionym wyobraźni bullet hellem, w jaki przyszło mi grać i cholernie odstaje od pozostałych. I była to jedyna walka, która mnie frustrowała, bo zmienia ona zasady gry bez informowania o tym gracza. Reszta walk jest świetna i mam wrażenie, że pierwsze są chyba najbardziej pamiętne. Wszystkie walki od The Chain aż do The Edge, aka Mirror Matchup z innym Yasuo, są po prostu świetne, a cała ta sytuacja sprawia wrażenie, jakby na koniec produkcji zabrakło im trochę budżetu. Z grą też mam chyba tylko dwa problemy, ten i fakt, że umiejętność uniku jest lekko nieresponsywna, ponieważ działa ona tak, że możecie przycisk kliknąć, jak i przytrzymać, aby dashować dalej. Mam wrażenie, że dlatego tak jest, bo przez to pomiędzy kliknięciem przycisku za każdym razem jest parę milisekund różnicy, które wpływają na odległość, ale to tylko moja teoria. FURY to gra, którą powinniście się zainteresować, bo ma ona dość dużo do zaoferowania. Od fajnego gameplayu, ładnych wizualiów, muzyki, dość prostego, ale i pomysłowego gatunku, bo boss rushy gier z tego gatunku za dużo nie ma, przynajmniej ja nie kojarzę. Chyba jest Cuphead. Czy Cuphead jest w tej kategorii? Być może. Ale jest jeden mały warunek. Mnie jedno przejście tej gry od początku do końca zajęło jakieś 7 godzin, aczkolwiek gra ta została zaprojektowana dla kogoś na tyle zaangażowanego, aby osiągnąć kompletne zrozumienie mechanik i systemów gry, kogoś kto wygrinduje eski na wszystkich walkach z ekspresowym tempie, bo tak speedruny z FURY są czymś innym. I to by było na tyle. Ograjcie sobie FURY i napiszcie, co myślicie. Co jedliście na obiad? Zwłaszcza ty, Michał, cześć. Nie wiem, grajcie sobie FURY, pewnie nie będziecie tak mieć czasu, bo wszyscy teraz grają w Baldur's Gate'a trójkę albo w Armored Core'a. Ja przynajmniej. Czemu w tym okresie musi wychodzić tyle gier? Bo wszystkie chcę ograć, a nie mam na wszystko czasu. Dobra, to by było na tyle. Cześć.